Na każdy temat Czesław Zasiński, witam Państwa. Państwa gościem w dniu dzisiejszym będzie prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Sieradzu, pan Witold Stefaniak. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
A jak pan prezes, to będziemy rozmawiali o sezonie grzewczym i o tym, czy będzie ciepło. Pierwsze podstawowe pytanie, panie prezesie, czy nie zabraknie nam węgla w tym sezonie grzewczym?
Tutaj mogę uspokoić naszych odbiorców, węgla nie powinno zabraknąć. Mamy zapasy zgromadzone, myślę, że mniej więcej do końca lutego. Umowa z dostawcą jest realizowana w sposób ciągły, na razie bez żadnych zakłóceń, więc no wszystko wskazuje na to, że paliwa nam nie zabraknie w tym sezonie.
Od pierwszego października zmieniły się przepisy, ustawa dotycząca ogrzewania jako takiego. Proszę mi powiedzieć, analizując ten poprzedni okres grzewczy, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, czym się ten czas grzewczy będzie różnił?
No niestety ten ostatni rok e, wprowadził ogromne zamieszanie na rynkach surowców energetycznych, co przełożyło się na kroczący wzrost cen e, ciepła także w naszej spółce. E, Taryfa, która jest podstawą do obciążania odbiorców, zatwierdzana przez Urząd Regulacji Energetyki, była w ciągu ostatniego roku kilkukrotnie zmieniana w związku ze stale rosnącymi cenami węgla i uprawnień do emisji C O dwa. Od pierwszego października została zatwierdzona ostatnia aktualizacja tej taryfy, obecnie obowiązująca. Natomiast od pierwszego października weszła też w życie ustawa o szczególnych rozwiązaniach dotyczącej sytuacji na rynkach paliw energetycznych. Dla odbiorców jest to ustawa znana pod hasłem mówiącym o tym, że ustawa ta blokuje maksymalną cenę wytworzenia ciepła i gwarantuje odbiorcom, że ta cena ciepła nie wzrośnie od pierwszego października do końca kwietnia przyszłego roku.
To jest ważna informacja, bo w zasadzie w kwietniu się...
To jest bardzo ważna informacja dla odbiorców, ponieważ zgodnie z tymi przepisami e, mają zagwarantowaną stałą cenę ciepła w okresie e, grzewczym od pierwszego października do końca kwietnia.
Mhm.
Natomiast drugim jakby elementem jest tej układanki jest Taryfa, którą my jako spółka jesteśmy zobowiązani zatwierdzać w Urzędzie Regulacji Energetyki, i czy ta taryfa będzie wzrastać w tym okresie, czy nie będzie wzrastać, to będzie oczywiście uzależnione od cen surowców, paliw, energii elektrycznej, uprawnień do emisji C O dwa.
Panie prezesie, z jednej strony mamy okres grzewczy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, po drugiej obecny.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czym te okresy grzewcze się różnią?
No, jeżeli chodzi o odbiorców, to można powiedzieć, że cena ciepła sprzedawanego wzrosła praktycznie prawie że o sto procent. Cena wzrosła w związku z tym, że stale rosły koszty produkcji tego ciepła. Ja mogę powiedzieć tylko, że w tym samym porównywalnym okresie cena paliwa, które stosujemy, czyli węgla, wzrosła o czterysta procent.
Mhm.
Cena uprawnień do emisji o prawie dwieście procent. Natomiast od pierwszego stycznia cena energii elektrycznej, mimo tarczy rządowej i cen zagwarantowanych dla takich spółek jak nasza na poziomie niespełna osiemset złotych za megawattogodzinę, to w porównaniu do tych cen, które płaciliśmy, to i tak będzie ponad dwieście procent więcej.
Odbiorcy, czy to energii elektrycznej, czy ciepła, czy innych źródeł ogrzewania, czy gazu na przykład, w tej chwili robią wszystko, walczą o swoje i, i żeby po prostu te koszty, jakie ponoszą, były jak, jak najniższe. Między innymi wiem, że do państwa, do nas również dotarły informacje z domków jednorodzinnych, które płacą i ponoszą koszty stałe tak zwanego przesyłu. I potrafi tak być, że na jednej ulicy te koszty są różne. I nie wszyscy potrafią to zrozumieć, dlaczego tak się dzieje i, i co, panie prezesie, należy zrobić, żeby w takiej sytuacji, jaka jest w tej chwili, za ten przesył, tą stałą opłatę zmniejszyć po prostu w tych kosztach, jakie na co dzień mieszkańcy tych domków ponoszą.
Faktycznie jest to problem znany również.
Czy to się da wytłumaczyć? Jeśli tak, to bardzo proszę.
To się da wytłumaczyć, aczkolwiek nie jest, nie jest to proste i no, odbiorcom trudno to zrozumieć.
No bo jeżeli powiedzmy sąsiad płaci za to samo, tak, mniej, a ja mieszkam obok, płacę więcej, no to po prostu z jednej rury jest wszystko niby okej, ja tego nie rozumiem.
Problem leży w tym, że te osoby, które najczęściej się skarżą na to, że płacą ceny różne niż na przykład sąsiedzi, to są odbiorcy, którzy rozliczają się w tak zwanym systemie jednoczłonowym bądź taryfie jednoczłonowej. To są odbiorcy, którzy płacą tylko i wyłącznie w tych okresach, w których faktycznie zużywają ciepło. W związku z tym w cenie tego ciepła Indywidualnie dla każdego odbiorcy są wliczane również pozostałe składniki, które wynikają z taryfy. Odbiorca płacący w taryfie w systemie dwuczłonowym płaci zgodnie z tym, co jest zatwierdzone w decyzji taryfowej.
Mhm.
Natomiast dla odbiorcy płacącego w systemie jednoczłonowym cena, za którą sprzedajemy jednostkę ciepła, jest wyliczana indywidualnie dla konkretnego odbiorcy i w tej cenie jednostki muszą się zawrzeć wszystkie pozostałe stałe składniki taryfy. Ta cena jest uzależniona zarówno od mocy zamówionej, jak i od zużycia energii w poprzednich okresach. W związku z tym mogą wystąpić różnice w cenie dla osób, które mieszkają praktycznie po sąsiedzku, bo jeżeli jedna z nich ma większą moc zamówioną, druga mniejszą, albo jedna z nich w poprzednim okresie zużyła więcej ciepła, druga mniej, to te elementy wpływają na cenę, którą, którą mają w tym momencie do zapłacenia.
To co by pan jako prezes P E C u doradzał mieszkańcom, szczególnie tych domków jednorodzinnych? Co powinni zrobić, w jaki sposób z państwem negocjować, w jaki sposób rozmawiać, żeby na końcu jednak ten cel osiągnęli i płacili trochę mniej?
Panie redaktorze, panie redaktorze, ja to powtarzam od kilku miesięcy, tłumaczyłem to już na posiedzeniu Rady Miasta.
Albo tyle, co sąsiad.
Co więcej, już w ubiegłym roku do wszystkich odbiorców rozliczanych w systemie jednoczłonowych wysyłaliśmy indywidualne pisma z prośbą, żeby się do nas zgłaszać, żeby przeliczyć to ciepło, które zużywają na taryfę dwuczłonową, ponieważ ona jest po pierwsze dużo bardziej przejrzysta i daje gwarancję płacenia takiej ceny, jaka wynika z taryfy zatwierdzonej przez Urząd Regulacji Energetyki, a po drugie, według mnie w tych trudnych czasach jest dla odbiorców bardziej korzystna, ponieważ rozkłada opłaty za stałe elementy wynikające z taryfy na cały rok, a nie tylko na okres grzewczy. Pierwsze głosy niezadowolenia pojawiły się w ubiegłym roku, w październiku, w listopadzie.
Mhm.
Wtedy były interpelacje pisane do prezydenta miasta, wtedy składaliśmy również wyjaśnienia, z czego to wynika.
Mhm.
Teraz po raz kolejny pojawiły się te głosy. Myślę, że dlatego, że odbiorcy w żaden sposób nie są w stanie na fakturach, które otrzymują od nas, odnaleźć kwot, które pojawiają się czy to w ustawie gwarantującej cenę maksymalną, czy to w taryfie. Ale tak jak powiedziałem, właśnie dlatego, Właśnie, właśnie dlatego
Ale dlaczego tak się dzieje? Czy my jesteśmy w stanie tak normalnie Po ludzku to wytłumaczyć, że patrzę, widzę i to nie jest to, co chciałbym zobaczyć. I nie rozumiem tego.
e, dzieje się tak właśnie dlatego, że system rozliczenia jednoczłonowy e, powoduje e, konieczność wyliczenia indywidualnej stawki dla każdego odbiorcy. Jest on mniej przejrzysty, trudniejszy do zrozumienia. My oczywiście staramy się odbiorcom tłumaczyć to, prosimy o, o kontakt osobisty, staramy się pokazywać, w jaki sposób to jest wyliczane, natomiast faktycznie nie jest łatwo to zrozumieć.
Kontakt bezpośredni z państwem to negocjacja i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy,
Zmiana sposobu rozliczania przy okazji tego kontaktu. Wydaje mi się, że w tej sytuacji jest przy indywidualnych odbiorcach niezbędny po prostu.
i ten kontakt deklarujemy. Każdego z odbiorców, który się do nas zgłasza i prosi o wyjaśnienia, traktujemy poważnie. Każdemu proponujemy zmianę sposobu rozliczenia. No niestety nie, nie wszyscy chcą zrozumieć tą różnicę między jednym systemem a drugim i stąd pewnie też te skargi, które, które trafiają czy do państwa, czy do...
To może nie, nie skargi, ale poważne wątpliwości, tak?
Czy może skarga to złe, sfo, złe, sfo, złe, złe sformułowanie.
Bardzo duże wątpliwości, brak zrozumienia jak gdyby pewnych zjawisk, które mają miejsce, tak?
Tak, tak.
No bo
Myślę, myślę, że to jest głównie brak, brak zrozumienia pewnego sposobu, który nam został narzucony przez przepisy prawa.
ja mam wątpliwości co do tych precyzyjnych zapisów różnych ustaw i nie tylko, bo rozmawiałem w tej kwestii nie tylko z panem, bo rozmawiałem również z prezesami spółek tego typu w innych miastach, e, zajmujących się produkcją ciepła. I oni na przykład tej ustawy, tych niektórych zapisów też nie do końca są w stanie zrozumieć. Opowiadali mi jakieś niestworzone historie o przeliczaniu gdzieś tam od tyłu coś. Ja nie byłem w stanie po prostu tego zrozumieć. Nie zazdroszczę wam tej sytuacji, bo na dobrą sprawę jako redaktor, siedząc dzisiaj z prezesem, powinien zapytać, bo to interesuje naszych widzów i odbiorców, ile będę płacił za tego gigadżula jako odbiorca indywidualny? Załóżmy, tak? Płaciłem w tamtym okresie grzewczym tyle, a teraz będę płacił, załóżmy do maja, tyle i tyle. I zapytałbym, dlaczego?
Jeżeli chodzi o odbiorców rozliczanych w systemie dwuczłonowym, w taryfie dwuczłonowej, to nie jest skomplikowane.
Mhm.
Do momentu wejścia w życie rekompensat te kwoty, które się pojawiają na fakturach, wynikają bezpośrednio z decyzji taryfowej i to każdy może sprawdzić, ponieważ ta decyzja aktualnie obowiązująca znajduje się na naszej stronie internetowej. Można tam zajrzeć, pobrać sobie taką decyzję i sprawdzić, czy te kwoty się zgadzają, i one się zgadzają. Od pierwszego października, czyli od momentu wejścia w życie ustawy blokującej tą maksymalną cenę wytworzenia, każdy odbiorca W systemie dwuczłonowym dostaje na fakturze informację, ile kosztuje gigajoule z taryfy, ile kosztuje gigajoule po zastosowaniu tej rekompensaty wynikającej z ustawy i ile zaoszczędza na każdym gigajoulu i to też można zweryfikować z decyzją taryfową. Natomiast jeżeli chodzi o odbiorców rozliczanych w systemie jednoczłonowym, niestety nie da się tego przełożyć jeden do jednego i w tym jest e, największy problem. Podmiot sprzedający ciepło nie ma dowolności e, w ustalaniu cen. Wszystkie te ceny wynikają albo z taryfy, albo z przepisów. E, I my jesteśmy zobowiązani te przepisy stosować. Czy to nam nastręcza więcej czy mniej trudności, to już jest zupełnie inna sprawa, ale my jesteśmy w stanie każdemu, kto wykaże chęć zrozumienia tych mechanizmów, jesteśmy w stanie pokazać, w jaki sposób to zostało wyliczone.
No właśnie, a sytuacja jest dosyć poważna, bo tych środków finansowych nawet ze względu na inflację ubywa nam coraz bardziej. Tak, zapytam na zakończenie jeszcze o tych, którzy tutaj są głównymi odbiorcami. Mówię tutaj o spółdzielni mieszkaniowej naszej sieradzkiej, mówię tutaj o wspólnotach, tak, bo jednak tego ciepła oni od państwa najwięcej zapotrzebują. Czy u nich są problemy związane, tak jak pan powiedział, z akceptacją tych stawek, które są, czy ze zrozumieniem tego, co się w tej chwili dzieje? No i czy oni nie mają problemu z tym, żeby to w jakiś sposób normalnie, po ludzku rozliczać z członkami spółdzielni, czy to też z członkami wspólnot mieszkaniowych?
To, to pytanie bardziej do zarządu.
Ale na wejściu jakąś informację od was muszą przecież otrzymać, prawda?
Tak, tak. Od nas, od nas odbiorcy, w tym przypadku spółdzielnia mieszkaniowa jako największy odbiorca i y, wspólnoty mieszkaniowe otrzymują informacje na temat tego, w jakiej cenie my im to ciepło będziemy sprzedawać.
No właśnie, jako odbiorca.
Natomiast to, w jaki sposób oni się rozliczają y, z mieszkańcami,
A możemy powiedzieć, w jakiej cenie?
y,
Spółdzielcą?
z cenie wynikającej z taryfy.
Mhm.
Na dziś nie, nie pamiętam dokładnie kwot, ale cena gigajoula po zastosowaniu rekompensaty to jest niewiele ponad osiemdziesiąt złotych, plus oczywiście opłaty za moc zamówioną, za przesył i za, za czynnik wynikające z taryfy, odpowiednio pomniejszone o tą rekompensatę, którą w tym momencie stosujemy na podstawie, na podstawie ustawy.
Mhm.
Natomiast no, my niestety, niestety albo stety nie mamy wpływu na to, jak spółdzielnia czy jak wspólnota mieszkaniowa rozlicza się z własnymi mieszkańcami. To już wewnętrznie w ramach spółdzielni czy w ramach wspólnoty mieszkaniowej Zarządcy z mieszkańcami ustalają zasady, według jakich mieszkańcy te opłaty na rzecz wspólnoty czy, czy na rzecz spółdzielni ponoszą.
Który sposób jest lepszy rozliczenia, tego nie wiem. Będę pytał kolejnych gości i próbował wyjaśnić tę sytuację, jak to wygląda.
Ja też, ja też nie wiem i nawet, nawet nie próbuję, nie próbuję rozstrzygać, czy, czy rozliczenie z licznika, czy rozliczenie z metra kwadratowego. To już są ustalenia pomiędzy mieszkańcami a, a zarządcami wspólnot i spółdzielni.
Kończąc, bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Tak jak Państwo słyszeli, stawki do kwietnia jako takie za ogrzewanie się nie zmienią. I, i może i dobrze. Co będzie dalej? Chyba nikt z nas w tej chwili nie jest w stanie tego przewidzieć. Państwa gościem był pan Witold Stefaniak, prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Sieradzu. Bardzo dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Na zakończenie warto chyba indywidualnie kontaktować się z P E C-em w Sieradzu, indywidualnie rozmawiać, wyjaśniać swoje wątpliwości. Bardzo dziękuję panie prezesie, a Państwu dziękujemy za uwagę.
Ja również dziękuję.